W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, nasza kochana Mamo, dziękujemy Ci za czas tych rekolekcji i chcemy odkrywać to, jak Ty jesteś przy nas, przy każdym z nas, każdego dnia. Chcemy rozważać tajemnice różańcowe i przytulać się do Twojego serca, przytulać się do różańca. Maryjo, ucz nas się modlić.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Kochani, nadszedł ten czas
Pożegnania.
pożegnania ostatniego odcinka naszego tych rekolekcji październikowych różańcowych, w których to odwiedziliśmy, no, wiele miejsc już, nie? 19, a dzisiaj dojdzie jeszcze jedno. Ale zanim pojawi się to ostatnie miejsce, ostatnie sanktuarium, to pomyśleliśmy sobie z ciociami, że dobrze by było, i w szkole też tak bywa, na koniec zrobić mały taki sprawdzianik. To znaczy, chodzi o to, żeby tak sprawdzić trochę, ile nam zostało w głowie z tych wszystkich informacji, co zapamiętaliśmy.
To będzie taki teoretyczny sprawdzian, bo potem zrobimy praktyczny, czyli będziemy jeździć po tych miejscach. To się jeszcze też tak umówmy.
O! Będziemy się umawiać tam już na miejscu, to potem się spotkamy w konkretnym miejscu.
To będziemy stempelki wszyscy.
Przeczytam na wszelki wypadek, przeczytam instrukcję. Wskażcie właściwą odpowiedź, bo zawsze macie pytanie i A, B i C, A, B i C. Następnie wpiszcie podaną literę, która pasuje do tej odpowiedzi. Będziemy sobie zaznaczać nawet te litery. Wpiszcie w pole hasła zgodnie z numerem pytania. Na końcu, widzicie, ile jest pytań? Na końcu jest hasło i tutaj trzeba potem wpisać, że w numerze pierwszym była taka litera, w numerze drugim taka i tak dalej, i tak dalej. W pytaniu.
Możecie sobie po prostu wziąć kartkę i na kartce pisać literki hasła, bo jest długi, długi sprawdzian wujek przygotował, a my będziemy wam mówić i razem z wami odgadywać, jaka to literka jest do wpisania.
Tak wyszło. Dobrze, czytamy.
Maryję namalowaną na płaszczu Indianina spotkamy w A. Kibeho, B. Nok czy C. Guadalupe.
Ciocia?
Guadalupe.
No jasne. Zakreślamy S. Pierwsza literka S.
Drugie pytanie. Jasnogórska Pani. Mam nadzieję, że wszyscy wiedzą. To tytuł Maryi A. Tytuł Maryi z A. Częstochowy, B. Lourdes czy C. Matemblewa.
Ja słyszę, że dzieci krzyczą, że z Częstochowy.
No oczywiście.
Oczywiście, że z Częstochowy.
Druga literka spółgłoska K.
Idziemy dalej. Też mam nadzieję, że trzecie pytanie nie będzie najtrudniejsze. Trójce pastuszków ukazała się Maryja w A. Licheniu, B. Fatimie czy C. Pompejach.
Oczywiście, że w Fatimie. Sykry. <laughs> Moha, to znowu nie będzie coś polskiego.
Sykry. To chyba nie będzie nic polskiego. Sykry.
Trzy spółgłoski albo coś błędnie.
Ciekawe. Czwarte pytanie, zobaczmy. Największe sanktuarium w Polsce możemy odwiedzić. Pamiętacie gdzie? Czy to jest w Kodniu? Czy to jest w Gietrzwałdzie? Czy jednak w Licheniu?
Chodzi, że budynek jest największy.
No tak.
No to oczywiście, że w Licheniu. Ach, to nam powstało tu i ryz, to ż. Skr, skrz, skrz.
Skrz. A to jednak może być polskie skrz. Bo coś skrzy nam tutaj.
Bardzo polskie.
Piąte. Domek Świętej Rodziny. Możemy zobaczyć w A. Pompejach, B. La Salette czy C. Loreto.
Loreto. Loreto. Dzieci
Loreto,
Loreto.
krzyczą.
ciocia nam opowiadała o tym Loreto, było tak
Dzieci tak zapamiętały ten domek, że
Teraz mamy skrza.
świetne.
Już mamy skrza. Nam tak wyszło. Ciekawe, czy wam wyszło tak samo. Miejmy nadzieję, że się zgadzamy do tej pory. Idziemy dalej. Szóste pytanie. Jeszcze cztery pytania. Matka Boska Ostrobramska to tytuł Maryi z A. Akity, B. Wilna czy C. Gietrzwałdu.
Niedawno o tym mówiliśmy.
Niedawno mówiliśmy i ciocia mówiła, że ta jedna brama została.
Skrzat. Skrzat.
Skrzat nam wyszedł?
Skrzat. Skrzat.
Skrzat. Na razie mamy skrzat.
Czy ktoś już wie, czy ktoś już wie?
Zobaczymy. Siódme pytanie. Królową Różańca Świętego spotkamy w A. Świętej Lipce, B. Pompejach czy C. Wajlankani. Gdzie była królowa Różańca Świętego, ciociu?
w Pompejach.
W Pompejach.
No jasne. Eje, pomp.
Była.
Dobrze, Skrzatu. I brakują nam dwie litery.
Skrzatu.
Bernadetta Soubirous to wizjonerka z... To może być dla niektórych podchwytliwe i trudne. A. Niepokalanowa. B. Nok. Czy C. Lourdes.
Dzieci już krzyczą, że to lód, wujek.
Tak, bo Lourdes jest we Francji, a Soubirous to takie brzmi bardziej francusko niż polsko czy angielsko.
Bernadetka. Francuskie. Poza tym Lourdes dobrze omawialiśmy.
Ok. I ostatnie pytanie, dziewiąte. Ukochane sanktuarium świętego Jana Pawła II to A. Kalwaria Zebrzydowska, czy B. Niepokalanów, czy jednak C. Święta Lipka?
Pewnie każde, ale najbardziej.
Ale to najbardziej, o którym mówiłyście ciocie, to które było?
Kalwaria Zebrzydowska.
Kalwaria.
I znowu nam powstaje głoska sz. I wyszło
Skrzatusz.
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 Oczywiście wy sobie wpiszcie, żeby mieć pełną odpowiedź.
Trudna nazwa.
A my sięgamy po mapę Polski po raz ostatni.
I między Wałczem a Piłą, dokładnie w połowie drogi, dokładnie tutaj na granicy, zaznaczamy najpiękniejsze miejsce świata.
Dla cioci oczywiście.
Jednej i drugiej zresztą.
Tak. Zobaczcie, że teraz wreszcie nam się też bardziej trochę na zachodzie pojawiło, także troszkę ta nasza mapa.
Kto tu mieszka bliżej, to koniecznie, słuchajcie, spotykamy się w Skrzatuszu już niebawem.
My mamy niecałe 2 godziny samochodem, żeby tam dojechać. Na szczęście dla nas, może ktoś ma bliżej, może ktoś ma dalej, ale was bardzo, bardzo zapraszamy, bo miejsce jest warte odwiedzenia, jak zresztą wszystkie.
Moi kochani, a w Skrzatuszu czeka na nas bazylika Matki Bożej Bolesnej Skrzatuskiej Pani. W bazylice mamy, słuchajcie, przepiękną pietę, a pieta to jest figura Matki Bożej, która trzyma Pana Jezusa zdjętego z krzyża. I ta Matka Boża, pomimo że jest mamą, która straciła syna, ma twarz pełną nadziei. W bazylice, słuchajcie, możemy zobaczyć piękne malowidła, które mówią o cudach. O jednym chciałam opowiedzieć. Pewien chłopiec w jeziorze Skrzatuskim utonął. Słuchajcie, przez godzinę go wszyscy szukali, dopiero po godzinie go wyciągnęli i byli pewni, że on nie przeżyje. A on, słuchajcie, przeżył i powiedział, że to Matka Boża Skrzatuska chwyciła go za rękę i że go wyciągnęła z tej wody. Że to Matka Boża Skrzatuska jest ratunkiem. Też mamy tam, słuchajcie, cudowne źródełko, które się rozdziela na 7 strumieni. I tak jak ojcowie Antonello i ojciec Enrique powiedzieli w modlitwie, ta woda ma nam służyć ku naszemu uzdrowieniu i naszych ciał, i naszych dusz.
I teraz chciałam z Wami i z ciocią zrobić różaniec ratunkowy. Żeby go zrobić, potrzebujemy nasz makaron do pływania, który sobie dzielimy na 10 paciorków.
Tatuś dzieli nożem.
Tatuś dzieli nożem.
Mhm.
Potrzebujemy patyk i potrzebujemy sznurek. I zobaczcie, w łatwy sposób kładziemy...
A jak robimy te dziurki?
No to tatuś będzie wiedział, ciociu, to tatuś sobie już poradzi.
A no.
Wkrętarka, wiertarka zrobi. I słuchajcie, patykiem przeciskamy, nawlekamy w prosty sposób.
Jak się nie uda, to można poprawić.
No właśnie, ale zobaczcie, nawlekamy i tak mamy 10 paciorków.
A.
I teraz jak zrobić krzyż? To tatusiowie na pewno zrobią. Zobaczcie też dwa takie kawałki w ten sposób wycięte. Teraz tatusiowie patrzą, patrzą. Stop, już wiedzą.
Mierzą.
To zobaczcie, potem tylko się tak zaciska i krzyż gotowy. I też przewlekamy, wiążemy i ratujemy się.
I mamy różaniec ratunkowy, chwytamy się go, wypłyniemy na każdą górę wody, na każdą taflę wypłyniemy, nie ma szans, żebyśmy utonęli, trzymając się różańca.
Nie utoniemy.
I takie podsumowanie, słuchajcie, tych naszych rekolekcji różańcowych, październikowych. Trzymajmy się różańca, to nigdy nie zatoniemy, zawsze wypłyniemy, w razie czego jest dla nas ratunek, ratunek dla całego świata. Pamiętajmy też o innych. Niebawem listopad, pamiętajmy o modlitwie za nasze osoby zmarłe z naszych rodzin i naszych bliskich. Pamiętajmy też, żeby za nich odmawiać różaniec. Pamiętajmy też o wstawiennictwie wszystkich świętych, których święta będziemy świętować w poniedziałek najbliższy. Bo to jest ważne, bo ci święci za nami orędują, wstawiają się i tak jak Maryja prowadzą nas do Jezusa, Jezus pokazuje nam Boga.
I żebyśmy nie zapominali. Myślę, że te wszystkie rzeczy, o których mówiliśmy tutaj na tych naszych rekolekcjach, te wszystkie sanktuaria, które odwiedziliśmy, niesamowite rzeczy, niesamowite informacje, ale to wszystko możemy zapomnieć. Możemy zapomnieć. Nic takiego strasznego się nie stanie. Myślę, że najważniejsze, żebyśmy nie zapomnieli o tym, nie? Żebyśmy nie zapomnieli o tym jednym wezwaniu Maryi, które się powtarza i powtarza i powtarza. Ona cały czas prosi nas o modlitwę. O modlitwę za cały świat, za duszę w czyśćcu, o to, żebyśmy my znaleźli dzięki temu różańcowi ratunek. O tym pamiętajmy. O tym pamiętajmy. Za chwilę ostatni nasz różaniec wspólny w tych rekolekcjach. Ale chciałbym, żebyście pamiętali, że zawsze jak trzymacie różaniec, jak chwytacie różaniec, jak modlicie się modlitwą różańcową, to będziemy się z wami jednoczyć i jednoczymy się wszyscy razem na tej modlitwie. Bo to jest ta modlitwa, która zanosi te najpiękniejsze róże naszej mamie, a ona wie najlepiej, co z nimi zrobić.
Także zanośmy jej to, co możemy najpiękniej. Wszystkiego dobrego dla Was.
Dziękujemy Wam za czas spędzony wspólnie.
Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.
Piąta tajemnica chwalebna. Ukoronowanie Najświętszej Maryi Panny na Królową Nieba i Ziemi. Matka Boża naprawdę jest królową nad całą ziemią i nad całym niebem. Dlatego możemy ją prosić o różne rzeczy. I ona naprawdę ma władzę. Ale jest przede wszystkim naszą kochaną mamą. Chcemy dzisiaj przytulić się do serca Maryi, naszej kochanej mamy, która jest królową nieba i ziemi, i chcemy jej powiedzieć: kocham Cię, mamusiu. Połóżmy teraz rękę na naszych sercach i powtórzmy modlitwę. Kochamy Cię, mamusiu. Prowadź nas. Maryjo, ufamy Tobie. Pomódlmy się dziesiątką różańca.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O
mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Pan z wami. Przez niepokalane serce Maryi niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.